Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj, korzystając z pogody, zabieramy Was na południe Islandii.
Znajdujemy się przy najbardziej popularnym wodospadzie na Islandii, czyli Skógafoss. Ma on 60 metrów wysokości i 32 metry szerokości. Znajduje się on na rzece Skoga. Jest on położony na południu od miejscowości Skógar, blisko lodowca i jednocześnie wulkanu Eyjafjallajökull. A rzeka Skoga, którą za mną widzicie, jest latem pełna golców i łososi, co przyciąga mnóstwo wędkarzy.
Idziemy tędy, tędy, tędy i tam na górę. Przed nami tylko 468 schodów. Anusia, jak się czujesz? Na siłach?
Dobrze.
Dasz radę?
No już parę razy wchodziliśmy, więc...
Jak Anusia?
Jeszcze połowy nie ma się zmęczyłam. Masakra. Aż pieką uda.
Ale jak już jesteś wysoko.
No.
Mamy to, Anuśka.
468 schodów pokonanych. O matko. Zmęczyłam się.
Wodospad z góry wygląda pięknie, choć nie tak spektakularnie jak z dołu. Ale warto tutaj wejść.
We wschodniej części Skógafoss, czyli tutaj się teraz znajdujemy, znajduje się bardzo znany, piękny, turystyczny szlak, który mierzy 22 km. Jest on położony między lodowcem Eyjafjallajökull, Mýrdalsjökull i kończy się w dolinie Þórsmörk.
Anusia, jeszcze tylko 2 godzinki trekkingu i jedziemy dalej.
Fimmvörðuháls to najpiękniejsza jednodniowa trasa piesza na Islandii i jeśli tylko macie na to czas, warto zastanowić się nad poświęceniem jednego dnia na jej zobaczenie. W tym celu zaplanujcie nocleg na kempingu w Skógar, a następnego dnia zostawcie samochód na parkingu i idźcie pieszo na szlak.
Dla miłośników wodospadów polecanko.
Jeśli nie macie całego dnia, warto podejść szlakiem chociaż około godziny w górę i wrócić. Ze szlaku widać kilka, w całości nawet kilkanaście wodospadów, które mogą nawet konkurować z samym Skógafoss. Przy pięknej pogodzie to po prostu bardzo miły i ciekawy spacer, a dalsza część szlaku już po wejściu na sam szczyt samego Skógafoss jest znacznie bardziej płaska niż samo wejście. A jeśli jesteście ciekawi tej 22-kilometrowej trasy, dajcie znać w komentarzach, to chętnie zrealizujemy taki odcinek już latem.
Zmierzamy teraz na wodospad Kvernufoss.
A odległość z parkingu wodospadu Skógafoss na parking wodospadu Kvernufoss wynosi 2 km, nie wyjeżdżając na drogę główną. Za parking zapłacicie przez aplikację Parka, poprzez zeskanowanie kodu QR znajdujący się na tablicy informacyjnej, bądź przez stacjonarną budkę, która się tam znajduje.
A ja?
W takich miejscach pamiętajcie, żeby zamykać za sobą bramki, ponieważ są tu wolno wypasające się owce, które mogą uciec.
Fajną ciekawostką jest również to, że został tu nakręcony bardzo popularny teledysk Alana Walkera Diamond Heart. Tutaj wam Łukasz wstawi wstawkę. A teraz zabieramy was na spacer do pięknego kanionu, na końcu którego znajduje się piękny 30-metrowy wodospad, który przez wielu jest pomijany, pewnie ze względu na brak czasu, no bo tutaj nie oszukujmy się, jak ktoś jest na wycieczce dookoła, no to pędzi jak najszybciej, żeby jak najwięcej zobaczyć. A myślę, że warto. Widoczki zacne. A rzeka, którą widzicie za mną, nazywa się Kverna i spływa ona z lodowca z góry, który nazywa się Eyjafjallajökull.
Jest to również jeden z nielicznych wodospadów Islandii, za który możecie wejść i dosłownie poczuć potęgę jego natury.
Na parkingu Kvernufoss znajduje się Muzeum Ludowe Skogasafn, a także Muzeum Regionalne z różnymi eksponatami z tego obszaru. W Muzeum Skogasafn znajduje się również kawiarnia, a jeśli jesteście miłośnikami ciekawych potraw, możecie tu zjeść m.in. pysznego burgera w czarnej bułce, która jest farbowana atramentem z kałamarnicy. Częścią Muzeum Regionalnego Skogasafn jest Muzeum Transportu, który prezentuje historię i ewolucję transportu, komunikacji i technologii w Islandii. Można tam zobaczyć, jak ten naród ewoluował od epoki pracy przy wsparciu konia do cyfrowej komunikacji XXI wieku.
To muzeum pokazuje, jak wyglądała codzienność Islandczyków, zanim pojawiły się asfaltowe drogi i mosty, również samochody terenowe. Na początku transport opierał się tu głównie na koniach i promach, które pozwalały przedostać się przez rzeki i fiordy. W środku zobaczycie prawdziwe perełki, stare samochody z początku XX wieku, specjalne pojazdy do poruszania się po śniegu i lodzie, w tym gąsienicowe Citroeny, maszyny drogowe, spycharki, walce i pługi śnieżne, które zmieniły oblicze islandzkiej infrastruktury. Muzeum opowiada też historię poczty, telekomunikacji i elektryfikacji Islandii. Można tu obejrzeć stare centrale telefoniczne, sprzęt radiowy, a także zobaczyć, jak wyglądała praca listonoszy i służb ratunkowych kilkadziesiąt lat temu. Całość dopełniają wystawy poświęcone ratownictwu i służbom SAR, które odgrywają ogromną rolę w tym surowym i nieprzewidywalnym klimacie. To miejsce nie tylko dla fanów motoryzacji, ale dla każdego, kto chce poczuć, jak wyglądało życie na Islandii, zanim stała się ona nowoczesnym, świetnie skomunikowanym krajem. Dla wszystkich miłośników rozwijającej się tak szybko technologii muzeum jest za darmo. A jak wszyscy wiemy, za darmo to uczciwa cena.
A teraz zabieram Was do kolejnej atrakcji turystycznej, do której mamy 102 km. Oczywiście cały czas poruszamy się drogą numer 1 na wschód. Może zdziwić Was ta piękna słoneczna pogoda, którą widzicie na każdym vlogu, ale staramy się pokazać Wam Islandię w tej najpiękniejszej słonecznej odsłonie. Przejeżdżamy przez urokliwe miasteczko Vík, gdzie po zatankowaniu ruszamy w dalszą podróż.
Idziemy na kanion Fjadrargljufur. Po 7 latach nauczyłam się nazwy.
Lepiej późno niż wcale.
W miejscu, gdzie zaczynamy spacer, kanion nie jest wysoki, ale gwałtownie się wznosi, a jego najwyższy punkt ma około 100 metrów. Trekking do ostatniej platformy widokowej zajmie Wam około 40 minut, ale potrzebujecie dobre buty, przynajmniej za kostkę, a najlepiej trekkingowe, bo cała trasa wysypana jest kamieniami i jest bardzo grząsko i nierówno.
Znajdujemy się przy sławnym kanionie Fjadrargljufur. Ma on 100 metrów głębokości i 2 km długości. Zaraz się po nim przejdziemy, więc opowiem Wam parę słów.
W kanionie dominują głównie bazalty. Te ciemne, twarde skały powstały z lawy w wyniku licznych erupcji wulkanicznych, które miały miejsce na Islandii na przestrzeni milionów lat. Erozja lodowcowa, która ukształtowała kanion, odsłoniła te bazaltowe ściany, a dodatkowo podłoże skalne kanionu składa się głównie z palagonitu, materiału powstałego w wyniku interakcji wody i szkła wulkanicznego o składzie chemicznym zbliżonym do bazaltu.
Uważa się, że wąwóz Fjadrargljufur uformował się w pełni pod koniec ostatniej epoki lodowcowej, czyli około 9000 lat temu, kiedy bogata w osady rzeka lodowcowa wyrzeźbiła sobie drogę przez glebę. Jednakże te bazaltowe ściany, co tutaj widzicie, stanowią fundament kanionu rzeki i liczą około 2 milionów lat.
Widoki po drodze są przepiękne i wygląda to wszystko jak miejsce z Awatara, gdzie latali między ścianami kanionu na smokach. Takie było moje skojarzenie, jak pierwszy raz tutaj przyjechaliśmy.
Kanion ten możecie podziwiać z trzech lekko wysuniętych platform widokowych, ponieważ wcześniejszy widokowy punkt naturalny, który widzicie po lewej stronie, został niestety całkowicie zamknięty.
W miarę jak poziom rzeki stopniowo opadał, dawniej zalane ściany kanionu pokryły się bujną roślinnością, w tym bujnymi trawami, delikatnymi kwiatami polnymi i mchem. Kanion ten to nie tylko kolejna formacja geologiczna, to żywa opowieść o islandzkiej historii naturalnej. Jego dramatyczny wygląd, ukształtowany przez powodzie lodowcowe i liczne erozje, przyciągnął uwagę z całego świata. Co też macie okazję oglądać, bo niestety został on dookoła cały ogrodzony i powstały takie platformy jak ta, bo wszyscy ludzie zaczęli tą przyrodę niszczyć i musieli zamknąć kanion na prawie 2 lata, żeby to wszystko się ładnie odrodziło.
No i kochani, kolejny odcinek za nami, kolejna piękna podróż za nami. Mamy do domu jeszcze 200 km, więc powoli się żegnamy. A jeśli Wam się podobało, to wiecie, co robić i widzimy się w następnym odcinku. Pa!
Ja to normalnie nagrać. Patrz do widza, patrz do widza! Dobra, już! A rzeka, która się za mną znajduje się. A teraz zabieramy was na jakieś muchy. Co ty robisz?
Szukam skarbu.
Jezus Maria, odwaliło chłopu.
No.
Co no?
No mów.
To nie jest śmieszne. Jeszcze raz. Przy nim płynie rzeka Skoga, która jest
Przy nim?
przy nim, no co? Znajdujemy się pod bardzo popularnym wodospadem Skógafoss. Czekaj, to Skógafoss było? To się mówi, czy Skogafoss?
Nusia mówią, że te islandzkie konie takie miłe, a wszystkie uciekły.
Widoczki piękne.